Artysta to musi być człowiek wszechstronny. Jeśli by głowa nie pracowała, to by nic nie wychodziło. Jak komuś nie wychodzi od razu, to lepiej niech się nie chwyta. Ja manualnie jestem sprytny, no i mam pamięć komputerową. Ja jeszcze z mojej nauki gimnazjalnej pamiętam wiersze. Fons erat illi mis nitidis argenteus undis, quem neque pastores neque te paste monte capelle. Kładę się spać, coś mi strzeli do głowy. No to były takie momenty, że w nocy wstałem, przyszedłem do warsztatu, rysunek zrobiłem, no i na rano było gotowe. Początki są zawsze trudne i niekorzystne, ale ja jestem człowiekiem pojętnym. Jakby się nie udało, to bym nie siedział czterdzieści jeden lat w tej pracy. Pracuję z wszystkimi cepeliami w Polsce. No i cepelia była bardzo zadowolona, bo eksportowała to za granicę. Mnie nic nie męczy, a kocham pracę. Zaczniemy od osła. Tyle osłów w Polsce, a ja jeszcze produkuję. Ten osioł w ogóle nie jest drogi, bo kosztuje tylko siedem złotych, a roboty przy nim, jak to mówią nieładnie, do jasnej cholery. Ale wszystkim się podoba. To jest najważniejsze, bo jest wtedy zbyt.
Fartuch do roboty kupiony w sklepie, a czapa to też w sklepie kupione, żona kupowała. Już noszę ją koło dwudziestu lat. Bardzo ciepła. A z uwagi na to, że mam mało włosów, to bardzo mi się przydaje. Brakuje mi rok do dziewięćdziesiątki. Najpierw pracowałem w N I K u, w departamencie. Wiadomo, że każdy musiał mieć przynależność partyjną. No to ja podziękowałem.
Właśnie wtedy państwo miodońscy zdecydowali się na pracę dla cepelii. Ten mały warsztat w Żywcu zaczęli wynajmować ponad czterdzieści lat temu.
Do każdej pracy jestem przyzwyczajony. Na przykład miałem pracowników, to po prostu pracownik, yy, mogę ordynarnie powiedzieć, spieprzył robotę, a żona musiała poprawiać. A gorsze jest poprawianie, aniżeli yy, praca od początku. To jest skomplikowana sprawa, bo nie tylko yy, wyrzeźbiony, ale jeszcze yy, ustawić, żeby on chodził. No i dać mu yy, papier ścierny, żeby się nie, nie ślizgał, tylko żeby sobie chodził normalnie. No i proszę, trzeba cierpliwości, no i nie tylko cierpliwości, ale zdolności manualnych, a żona y, jeszcze bardziej precyzyjna była w wykonaniu tych czynności. Y, jeszcze bardziej y, zdolniejsza była ode mnie. I dlatego mi jej okropnie brak. Halo?
A kto mówi? Proszę panią, yy, chcę pani smutną wiadomość powiedzieć. Żona zmarła dwudziestego piątego lutego. Była w szpitalu cztery dni. No ciężko mi. Pięćdziesiąt jeden lat żyliśmy razem. No ciężko mi okropnie. Jestem w warsztacie, porządkuję, bo jeszcze mnie wypowiedzieli z warsztatu. No to na razie, do jutra. Nie dość, że jeden okropny ból, to jeszcze drugi, bo zawsze nieszczęścia chodzą w parze.
Państwo miodońscy nie mieli dzieci ani rodziny. Po śmierci żony pan Zbyszek został sam.
Jak już żona umarła, no to yy, już nie dało rady prowadzić, bo żona artystka, ja artysta, no i żyliśmy pięćdziesiąt jeden lat ze sobą bez żadnych zgrzytów, co można pozazdrościć.
Ten lokal wynajmowali od początku swojej działalności. Teraz prywatny właściciel nie chce przedłużyć umowy najmu, bo budynek nie spełnia wymogów bezpieczeństwa. Pan Miodoński musi się wyprowadzić, a nie ma gdzie. Warsztat pełen jest gotowych oraz jeszcze niewykończonych małych dzieł sztuki.
No, przygotowuję do wyprowadzenia się, no ale ciężko. A kwestia w ciągu dwóch tygodni to jest nonsens, żeby wyprowadzić się z takiego ogromu rzeczy. Ładnie się życie układało, ale się brzydko skończyło. Buduję grobowiec, który ma być gotowy w kwietniu. Proszę panią, takiego grobowca na cmentarzu w Żywcu powiedzieli, że nie ma. Ale żona sobie zasłużyła.
No ciężko mi. A jeszcze jedno chcę powiedzieć, że to wypowiedzenie to mnie jeszcze dobiło. Niestety chyba długo życia już nie mam. Wiek to jest jedna sprawa, a druga sprawa to smutek. Tak prawdę mówiąc, to chciałbym umrzeć i leżeć koło żony.